Cześć, z tej strony Bartek Piasecki. W tym odcinku pokażę Wam, w jaki sposób ustawić proporcje filmu w CapCucie. Cześć wszystkim. Rozwijamy nasz projekt w CapCucie. Mamy już stworzoną taką wstępną infrastrukturę naszego filmu, czy ten timeline jest wypełniony mniej więcej do, do piątej minuty tymi naszymi elementami. Jeżeli ktoś trafił dopiero na ten film, to możecie się też cofnąć do poprzednich odcinków tej playlisty lub pewnie do, do kolejnych, bo będę je systematycznie publikował i zobaczyć trochę więcej na, na ten temat. Ale tak, dzisiaj chcę Wam pokazać, w jaki sposób zmienić proporcje naszego filmu. Jak zobaczycie tu jedną rzecz, ja sobie to oddalę, żebyście zobaczyli też, jak to funkcjonuje, że nasz film w chwili obecnej wypełnia nam w całości ten nasz, tą naszą proporcję. Więc cały ekran jest zagospodarowany przez ten nasz film. Ale to jest film w orientacji poziomej. Gdybyśmy chcieli tworzyć rolki, tak, rolki czy shorty, no to po prostu potrzebujemy ten współczynnik proporcji dobrać zupełnie inny. Tutaj jest ten oryginalny. Mam tutaj szesnaście na dziewięć, cztery na trzy, w zależności od tego, na jaki ekran tworzycie. Możemy też to, oczywiście klasyczne rolki, będziemy mieli dziewięć szesnaście albo jeden na jeden, takie materiały na przykład na YouTube'a do, do reklam, bardzo dobrze nam się to skaluje. Więc jeżeli ja sobie tutaj teraz wybiorę materiał dziewięć na, na szesnaście i to zapiszę, to jak widzicie, w ogóle ta proporcja ekranu nam się całkowicie zmieniła. Czyli nasz film, który przed chwilą wypełniał nam cały ekran, to nagle wypełnia nam tylko właściwie trzydzieści procent środkowe tego ekranu i u góry znajduje się jakieś logo. Więc wygląda to, na pewno byłoby to mega nieczytelne, żeby w ogóle w ten sposób to, to prezentować, ale w taki sposób możemy sobie utworzyć zupełnie inną proporcję naszego ekranu. Jeżeli byśmy tutaj wzięli to automatycznie na jeden na jeden, to będzie to już wyglądało trochę lepiej. Nie mówię, że idealnie, no bo nasze materiały są tworzone do mm, orientacji poziomej, więc jeżeli to będzie pionowa czy kwadratowa, to automatycznie pozostają nam tutaj te, te paski takie yy, czarne albo u góry, yy, tak, albo u góry, albo na dole, albo też po, po bokach, gdybyśmy wykorzystali trochę inny materiał, czyli gdybyśmy zrobili taki numer, że ja bym sobie tutaj wrzucił moją postać i przyjmijmy, że to jest ten film, który wypełnia nam właśnie o ten kwadracik, no to byśmy mieli też czasami po lewej i, i po prawej te, te rzeczy. Oczywiście możemy tutaj dobierać też inne proporcje, ale do czego ja, ja zmierzam, że pierwszą rzeczą, którą powinniście zrobić przed montażem, to zastanowić się, w jakim formacie będziecie to później renderować czy, czy zapisywać. Bo jeżeli chcemy zrobić film w orientacji poziomej, czyli jeżeli tutaj będziemy chcieli zmienić tą proporcję na na taką, no to materiały, które my teraz przygotujemy, są totalnie może nieczytelne? Tak. One są kręcone pod zupełnie inny rodzaj filmu. Kręcę to pod... pod...
Jeżeli podoba Ci się ten film, to zostaw reakcję i subskrybuj mój kanał. Będzie to dla mnie sygnał, że warto tworzyć kolejne materiały o tematyce marketingu i sprzedaży.
YouTube'a. Więc jeżeli ja bym to chciał wrzucić sobie na TikToka w takiej wersji, to osoba, która by to oglądała na telefonie, to ona by prawdopodobnie nic nie widziała, co ja w ogóle tam robię na tym mini ekranie. Więc gdybym ja to po prostu chciał kręcić na TikToka, no to pewnie te materiały byłyby lepsze na TikToka, czyli tam, gdzie jest moja duża, wyraźna twarz. I ja tą twarz mogę sobie też, oczywiście, jeżeli źle to nakręciłem, to mogę sobie to też jakoś wyskalować. Zawsze lubię sobie robić ten, te, tego screena tych moich super ustach. Teraz mi się oczywiście nie uda tego znaleźć, ale tak sobie zostawmy. Więc to jest materiał, który jest bardziej przygotowany pod TikToka, no po prostu wypełnia nam całą przestrzeń. W oryginalnej wersji ten materiał wypełnia jedynie trzydzieści procent, a taki materiał, który tu jest w ogóle przygotowany, no to to jest w ogóle całkowicie nie pod ten format. Więc też myślcie przede wszystkim, jakie materiały nagrywacie, jak to będziecie później montować i pod jaką platformę, czy pod jaki format. Oczywiście można to zrobić też tak, że można nagrywać te materiały, które będą zdecydowanie bardziej uniwersalne. Ten materiał, który ja tutaj nagrywam, nie jest za bardzo uniwersalny, czyli już pod ten, pod TikToka nam się specjalnie nie, nie sprawdzi. Pewnie gdyby to były te materiały, one są dużo bardziej mm, przerabialne czy dostosowywalne pod inne, inne formaty, więc jeżeli ja bym nagrywał cały czas tylko swoją twarz, tak kiedy ja do was mówię, byłoby mi prościej zmontować z tego więcej materiałów, no bo z automatu po prostu jestem sobie to w stanie lepiej wyskalować. Na razie i to jest chyba tyle. Zostawię to na tym etapie, żebyśmy mieli jasność, w jaki sposób wygląda właśnie to dostosowywanie formatu. Ja oczywiście dalszy mój film będę nagrywał w tym pierwotnym formacie szesnaście na, na dziewięć, więc to będzie coś, z czym ja sobie to zostawię, bo jak widzicie, to wtedy wygląda zdecydowanie lepiej i te materiały są najlepiej dopasowane, ale gdybyście chcieli nagrywać TikToki, czy nagrywać reklamy na, na Instagrama, czy na, na Facebooka w proporcji jeden na, na jeden, no to dokładnie tutaj w tym miejscu możemy sobie to zmienić. Dobra, więc co, chyba e, tyle. Dzięki.